Dziś w naszym studiu gościmy pana Grzegorza Grucę.
Dzień dobry.
sto osiemdziesiąt spraw przeciwko miastu. Można by pomyśleć, że uwziął się pan na miasto i na administrację. No właśnie, szanowni państwo, pan Grzegorz walczy o odzyskanie swoich pieniędzy, ale tym samym o sprawy nasze, wszystkich mieszkańców, a mianowicie niesłusznie pobierane opłaty w strefie płatnego parkowania i nie tylko w tej strefie, o czym jeszcze będziemy rozmawiać. W czym jest problem z tą strefą płatnego parkowania, panie Grzegorzu?
Otóż ustawa o drogach publicznych daje miastu prawo wyznaczenia miejsc, płatnych miejsc postojowych na drogach publicznych. <clears throat> Niemniej jednak, zgodnie z rozporządzeniem z, z dnia piętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku, które weszło w życie w lutym bodajże dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące czternastego roku, przepraszam, minister wyraźnie określił, w jaki sposób mają być oznaczone miejsca, płatne miejsca postojowe w strefie płatnego parkowania, a mianowicie znakiem pionowym oraz znakami poziomymi określonymi w tym rozporządzeniu. Tu już nie będę cytował, bo to by trochę długo trwało. Mhm. Czyli muszą być, mówiąc już tak bardzo prostym językiem, muszą być znaki pionowe, D osiemnaście, ten niebieski z literką P, oraz kreseczki na ulicy czy na drodze.
No właśnie, miasto twierdzi, że niekoniecznie muszą być malowane, upierają się, że są konstrukcyjnie wyznaczone.
Czyli tak, zgadza się, nie muszą być yy, malowane, mogą być wyznaczone konstrukcyjnie. Tylko teraz w ośmiu wyrokach Wojewódzki Sąd, Szczególny Sąd w Gliwicach, jak również Wojewódzki Sąd Administracyjny w Łodzi, dobrze mówię, wyraźnie powiedział, w jaki sposób znaki, czym się muszą znaki charakteryzować. I to jest również w rozporządzeniu ministra, w załączniku numer dwa do rozporządzenia ministra w sprawie znaków i sygnałów drogowych, tak? Czyli znaki przede wszystkim muszą być widoczne w ciągu całej doby. Tak? Czyli również w warunkach złej, wilgo-, złej widoczności, poprzez jakieś opady czy inne historie. E, muszą na pewno posiadać swoją odblaskowość. I przede wszystkim ym, urządzenia, czy, czy, czy farba, czy, czy inne historie, taśmy, które służą do nanoszenia znaków poziomych, muszą być atestowane. To nie jest tak, że pierwszą lepszą farbą sobie pomalujemy, pomalujemy znak poziomy i, i będziemy z tego szczęśliwi. Nie do końca to jest tak. Musi ta farba być odblaskowa, bo przecież kierujący musi widzieć ten znak. Jest ciemno, w świetle reflektorów musi być ta odblaskowość, tak? Nie może to być tak, jak było do, do jeszcze do niedawna w niektórych miejscach kostka czarnego koloru. No przecież tego w nocy nie widać. Ona nie posiada swojej luminancji. Nie posiada odpla-.
Nawet, nawet po deszczu już jest problem też.
Już jest problem. Ale to podobna historia, gdyby dopuścić czarne znaki, no to któż, który kierowca widziałby znak namalowany nawet czarną farbą, <laughs> nawet teoretycznie odblaskową, choć nie ma takiej, na czarnym asfalcie. No nie ma takiej szansy, nie ma takiej możliwości. Mhm. Więc muszą być.
I tu chciałbym ym, podeprzeć się częścią uzasadnienia wyroku. Owo konstrukcyjne stanowisk ma bowiem zastąpić znaki poziome, które poza zwiększeniem bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego, to jest chyba bardzo istotne, i innych osób znajdujących się na drodze us- oraz usprawnieniem ruchu pojazdów i ułatwieniem korzystania z drogi, to jest załącznik, punkt jeden dwa załącznika numer dwa, to o czym mówiłem, do rozporządzenia z dnia trzeciego lipca dwa tysiące trzeciego, mają także gwarantować maksymalne wykorzystanie wydzielonych parkingów. Celowi temu służy niewątpliwie wyznaczenie poszczególnych stanowisk. Czyli w mojej ocenie tu jeszcze za chwilę będziemy mieli problem z wyznaczaniem poszczególnych stanowisk. I jest jeszcze jedno stwierdzenie, wbrew twierdzeniom, wbrew twierdzeniom organów orzekających w niniejszej sprawie nie jest zatem wystarczające, aby obszar przeznaczony na parkowanie różnił się inną fakturą od nawierzchni z kostki granitowej, a od powierzchni chodnika był oddzielony ozdobnymi słupkami blokującymi oraz innymi elementami małej architektury. To jest dość istotne, bo gmina Miasto Szczecin wychodzi z założenia, że skoro jest krawężnik, to to już załatwia sprawę. Nie. Ten krawężnik musi być też widoczny. Czyli trzeba wymalować, trzeba wymalować, wyznaczyć zatokę postojową.
Czyli też pomalowany.
To nie jest tak, że sobie powbijamy jakieś słupki, gdzie jak widzimy w Szczecinie, to tych słupków mamy całą masę, tu czołg by można było z nich chyba zbudować. I, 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 i to jest fajnie. Nie, tak nie jest. Tak nie jest.
No właśnie, mamy, o, o, można odnieść wrażenie też, że miasto w ogóle ma problemy ze znakowaniem, choćby miejsca dla niepełnosprawnych e, powinny być niebieskie, prawda, a mamy do czynienia z y, trójkącikami, jak to ktoś mówi, szalety dla niepełnosprawnych wymalowano.
Dokładnie. No, miejsce dla osoby niepełnosprawnej powinno być wyznaczone tak, ja tu pokażę, jak na przykład na ulicy Jana Pawła drugiego. Prawidłowo, cała powierzchnia na niebiesko. Tu jest, nie, tu już nie jest. Lub ewentualnie w taki sposób. Ale w mojej ocenie musi być również znak pionowy informujący o tym, bo w przypadku opadów śniegu ja muszę wiedzieć, że w tym miejscu jest miejsce dla osoby niepełnosprawnej. To jest podobna historia jak z przejściem dla pieszych. To są dwa takie newralgiczne punkty, można powiedzieć. Śnieg mi zasypał przejście, czy nie zostało odgarnięte w, w stosownym czasie. Widzę znak pionowy, zwalniam, czy jak trzeba, to przepuszczam tego człowieka, tak? Nie w ten sposób. Natomiast w mieście Szczecinie, o dziwo, no właśnie, Stosowane są, stosowane jest tego typu oznakowanie. Jakiś trójkącik, nie wiem, czy to jest zapożyczone z szaletów publicznych, czy jak, no, no, no nie, nie, w każdym razie nie jest to tak, jak trzeba. Nie wiem, czy może to z oszczędności farby niebieskiej. Nie wiem, nie umiem powiedzieć na ten temat. No ale jest po prostu robione w mojej ocenie bardzo niechlujnie. Byle jak, byleby coś zaistniało, nic poza tym.
Hmm. No, wspomniał pan, że miejsca postojowe muszą być wyznaczone, czyli każde indywidualne miejsce, nie tak jak mamy do czynienia, że
Ym, tak, tak. To jeszcze zależy gdzie. Yy, najlepszym przykładem, najlepszym tak naprawdę wręcz wzorcowo wyznaczonych miejsc postojowych to jest ulicy, odcinek ulicy Potulickiej od Narutowicza w kierunku ulicy Czarneckiego. No naprawdę wzorowo, bo tam się kończy już strefa płatnego parkowania. Wzorowo wyznaczone. Są piony, są poziomy, są elegancko. Pomimo pas zbiorczego pasa postojowego są wyznaczone miejsce postojowe dla każdego pojazdu, bo co się będzie działo, gdy każdy będzie parkował jak chciał? No po prostu te miejsca nie będą w pełni wykorzystane, no bo odległość pomiędzy pojazdami dwa metry, no to już trzeci pojazd się tam nie zmieści.
nie zmieści.
Nie ma szansy. Tak, no to to może by było na tyle, co, co o strefę płatnego parkowania.
No właśnie, bo, bo z, y, mamy w mieście, pojawiły się też y, strefy, które przysparzają problemu y, no nie tylko mieszkańcom, y, mianowicie y, strefa płatnego parkowania, ale y, P P N-em określona, płatne.
Tak, pojawiło się, pojawił się taki twór. On się pojawił przede wszystkim na ulicy Ogińskiego, na ulicy Szymanowskiego, pod trasą zamkową i jeszcze w rejonie chyba ulicy Czackiego, o ile mnie pamięć nie myli. Jakoś tak tam jest. Skąd to się w ogóle wzięło, geneza tego wszystkiego? Otóż na ulicy Szymanowskiego, zarówno na Szymanowskiego, jak i na ulicy Ogińskiego, miasto, no niestety, zarobiło w wyrokach sądowych od, ode mnie po łapkach. A mianowicie te miejsca, te zatoki postojowe na przykład na ulicy Ogińskiego, jak i sama zatoka postojowa przy, na Szymanowskiego przy urzędzie bezpośrednio przylegająca do urzędu, znajduje się poza pasem drogi publicznej. A więc strefę płatnego parkowania można wyznaczyć tylko w pasie drogi publicznej. Więc tam od samego początku istnienia strefy płatnego parkowania nigdy, ale to nigdy miasto nie miało prawa pobierać jakichkolwiek opłat, a tym bardziej przymuszać do wnoszenia i pobierać i egzekwować opłaty dodatkowe, tak? No bo tam nie ma szansy. No niestety musiałem przymusić, przymusić gminę miasto Szczecin wyrokami sądowymi I od tamtej pory właśnie kombinowano, co zrobić, żeby ten temat obejść. No i wymyślono sobie płat, płatne parkingi niestrzeżone, choć w mojej ocenie mieli do tego, miasto ma do tego prawa, bo to jest w gestii, w gestii gminy, tak?
E, mamy strefy płatnego parkowania, P P N-y i pojawiła się jeszcze jedna. Żeby nie było za łatwo, to mamy jeszcze jedną strefę płat-, płatną parkującą Stare Miasto.
No tak, to to... <laughs> E, tak.
I co tutaj się wydarzyło?
Już momencik. Co tu się wydarzyło? Dziwnym zbiegiem okoliczności, bo dla mnie to jest bardzo dziwne, Wojewódzki Sąd Administracyjny się pochylił nad tym. To jest bardzo, bardzo dziwna sprawa, albowiem, no jak wiemy, prezesem Sądu Administracyjnego Wojewódzkiego w Szczecinie jest kolega pana, pana prezydenta. No więc, no chyba nie wszyscy wiedzieli, z którym razem prowadzili kancelarię prawną.
No to chyba nie wszyscy wiedzieli o tym.
Nadto pan, pan prezydent zatrudniał pana prezesa do szkolenia swoich pracowników. No ale jednak się w jakiś sposób tam pochylił ten sąd nad tym. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Dobrze, ale to już może na inny raz. Przede wszystkim, i tu w uzasadnieniu bardzo, bardzo mocno się nad tym pochyliłem, poczytałem to sobie.
Wycią- wyciągnął pan wyimki.
No, wyciągnąłem samą esencję. Czytać tą esencję to i tak by trwałoby bardzo długo. No po prostu przede wszystkim nie wyłączyli tych dróg z kategorii, to znaczy teoretycznie wyłączyli, ale nie wyłączyli ich z użytkowania, czyli dostępności dla wszystkich uczestników ruchu drogowego. Mhm. Można wyłączyć drogę z kategorii dróg publicznych poprzez, powiedzmy, postawienie jakichś donic, zablokowanie wjazdu, co po niektórych, tak, szlabany, nie wiem, jakieś wjazdowe furtki, tak żeby, żeby powiedzmy odpowiednie służby miały możliwość wjechać, no bo te osoby muszą.
Jak na Orła Białego tak zrobili.
Na pewno muszą tam wjechać osoby niepełnosprawne. To nie ma o czym nawet mówić. No i przede wszystkim dostawy, czy to zaopatrzenie, czy, czy, czy inne historie, to musi mieć możliwość wjechać. No i mieszkańcy tej strefy też muszą mieć możliwość wjazdu. Poza tym nikt nie ma tam prawa wjechać.
Nie wyłączono
Nie zostały wyłączone z użytkowania dla wszystkich, tak? Także nie można. No, najlepszym przykładem najskutecznego wyłączenia z drogi to jest deptak Bogusława, tak? Zamknięty, tam wjeżdża zaopatrzenie, tam może wjechać karetka czy inne, czy inne służby. Natomiast przeciętny użytkownik drogi tam nie wjedzie. I to jest wyłączenie z, z ruchu.
z ruchu.
Dokładnie tak, z kategorii dróg. No i to właśnie na, mniej więcej na tym, na tym się oparł Wojewódzki Sąd Administracyjny i tu przeczytam tylko kawałek. Podsumowując, skoro, podsumowując, skoro sąd stwierdził, że, że zaskarżona uchwała w całości w sposób istotny narusza prawo, albowiem ustalenie, ustaleniem Albowiem ustala zasady korzystania, przepraszam, słabo widzę, ze strefy zamieszkania Stare Miasto oraz zasady pobierania wysokości opłat za parkowanie pojazdów w tym obszarze w wysokości, w sytuacji, gdy strefa nie, nie jest ani obiektem, to jest to, co podnosiłem, mhm. ani też urządzeniem użyteczności publicznej w rozumieniu przepisów ustawy o gospodarce komunalnej, to nie znajdują w niej zastosowania <clears throat> przepisy artykułu czwartego ustęp pierwszy punkt drugi tego aktu prawnego. Czyli znowu można powiedzieć, radni wyszli troszeczkę przed orkiestrę i postawili się w, w, w sytuacji czy w roli ustawodawcy. Także wszystkie opłaty, które tam zostały wniesione, jeśli Naczelny Sąd Administracyjny podtrzyma tą, ten wyrok w mocy, no to wszystkie opłaty, jak i wniesione za postój w tym miejscu, jak i wszystkie pobrane opłaty dodatkowe, no, będzie trzeba zwrócić.
Czyli o jakich kwotach możemy tutaj mówić?
Na dzień, żeby nie skłamać, w lipcu to było tego roku, dotarłem do informacji, że na ten dzień wystawili dziewiętnaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt czy osiemset siedemdziesiąt tych opłat dodatkowych.
Około dwudziestu tysięcy.
Także zaokrąglając do dnia dzisiejszego, to tak około czterech milionów to spokojnie. Samych opłat dodatkowych.
A jeszcze...
A gdzie opłaty te, które wnosili ludzie kierujący za postój? Także to troszeczkę, troszeczkę tych mm, będzie opłat, aczkolwiek jak znam życie, a troszkę je znam w tym mieście, gmina Miasto Szczecin znowu będzie jak piskorz wiła się, żeby tych pieniążków oddać jak najmniej.
No właśnie, bo mamy tutaj z, do czynienia z pewnym takim absurdem, gdzie w P P N-ach wyrok sądu jest, pieniądze trzeba zwrócić, ale musimy się o nie upomnieć.
Tak, tak.
Miasto nam ich nie zwróci samo.
No proszę sobie wyobrazić, panie redaktorze, taką sytuację, że zapłacił tą opłatę, zapłaciła tą opłatę osoba z Krakowa. Jakim cudem ona się dowie o tym, że może, może się o to ubiegać? No nie dowie się, bo ona nie śledzi, podejrzewam, tego, co się tu w naszym rejonie dzieje aktualnie, tak?
Mhm.
No więc miasto, mówiąc tak bardzo, bardzo kolokwialnie, przytuli te pieniążki. A jak wiemy, miasto jest potężnym, potężnie zadłużone, no więc każdy grosz na wagę złota.
Grosz się liczy.
Tak by to można było rzec.
No właśnie, a jak się zachować w tym momencie, w, no choćby w tej strefie Stare Miasto?
Panie redaktorze, przecież postawili nowe parkomaty, w które wklepujemy numer rejestracyjny pojazdu.
Mhm.
Skoro mogą zajrzeć do cepiku, tak, i na podstawie numeru rejestracyjnego zlokalizować kierowcę po to tylko, żeby mu nałożyć tą opłatę dodatkową, czyli pobrać pieniążki, to w mojej ocenie nie stanowi najmniejszego problemu, aby wejść ponownie w cepik, bo mają kto wpłacił.
Sprawdzić, powiadomić człowieka w jakiś sposób i oddać, zwrócić mu te pieniążki. Mało. Przecież jeżeli, jeżeli ktoś płacił nawet kartą, tak, to płacił z jakiegoś konta bankowego. No przecież na przelewie czy w wpłacie jest numer konta. Po prostu odesłać.
No dokładnie, tylko
Tłumaczy się miasto tym, że mm, a jak był samochód w leasingu, to oni muszą te... Nic nie muszą. Jeżeli był w leasingu i ktoś zapłacił za to, czyli użytkownik, to też płacił z konta, tak? A nawet jeżeli płacił na poczcie, zwykłym przekazem pocztowym, to tam również trzeba wpisać imię, nazwisko i adres wpłacającego. No jakież to proste. No bardziej, pros- bardziej prostych rzeczy to już chyba nie można wymyśleć.
wydawało się.
Natomiast no miasto robi wszystko, dosłownie wszystko, żeby nie oddać tych pieniędzy. Dosłownie robi wszystko.
Panie Grzegorzu, jak y, mieszkańcy teraz mają się w tej sytuacji y, zachować? Czy jeżeli widzą, że, że mają problem i mają obawę, że y, pieniądze niesłusznie zostały od nich pobrane, czy do pana też mogą się zwrócić o pomoc?
Można się do mnie zwrócić. Na, ty, na tyle, na ile jaką mam wiedzę, na pewno podpowiem, pomogę. No bo przecież to, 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 to co wyprawia tutaj w tej chwili ta ekipa dowodząca tym miastem, to, to się włos na głowie jeży. No najlepszym przykładem było, był fakt, no tutaj, tu wrócimy znowu do strefy płatnego parkowania. No przepraszam, ale to, no bo to będzie naj, naj, taki naj, naprawdę najbardziej, spe, najbardziej spektakularna rzecz. Proszę bardzo, jedenastego maja dwa tysiące siedemnastego rok. Pismo przysłane do mojej osoby. Podpisał dyrektor Wydziału Gospodarki Komunalnej, pan Adamczyk, w którym opisuje, że miejsca postojowe muszą być wyznaczone znakami pionowymi oraz poziomymi. Tak? To jest jedenastego maja dwa tysiące siedemnastego.
Czyli zgodnie z ustawą.
Zgodnie z ustawą. Przepraszam, cofnę się troszeczkę jeszcze wcześniej. trzynastego marzec dwa tysiące siedemnastego. Ten sam pan Adamczyk pisze do mnie, czyli w marcu, pisze, że do mnie, że nie wyklucza możliwości, że rozporządzenie ministra nie wyklucza możliwości poboru opłaty poza miejscami wyznaczonymi. Tak? W maju mi odpisuje, że no niestety muszą być wyznaczone znakami pionowymi oraz znakami poziomymi. Tu wymienia, tu się nawet podpiera wyrokiem sądu. To jest jedenastego maja dwa tysiące siedemnastego. pierwszego czerwca dwa tysiące siedemnastego, no więc to już jest miesiąc później, absolutnie mogą pobierać gdzie chcą.
Miesiąc później.
Ten sam pan Adamczyk mi to podpisał. Proszę bardzo do kamery.
Ten pan sam Adamczyk, dyrektor Wydziału Gospodarki Komunalnej, że absolutnie użycie przez ustawę określenia w wyznaczonym miejscu w liczbie pojedynczej, to już wchodzi w arkana, nie wiem, z panem Miodkiem może by się nadawał, nie jest przypadkowe i wprost wskazuje, iż miejscem wyznaczonym w rozumieniu ustawy jest miejsce wyznaczone znakami D czterdzieści cztery i D czterdzieści pięć, a więc cały obszar strefy płatnego parkowania. No, powinniśmy, wydaje mi się, cieszyć się z tego, że jeszcze nie wkładano zawiadomień o nieopłaconym postoju, jak ktoś zaparkował na podwórzu, w garażu. No bo w całej strefie, prawda?
No bo tak by można było odnieść, cała strefa, dokładnie.
No właśnie.
No ale to ma, pismo, pismo jedno wyklucza drugie nagle, tak?
No i to jest... No dobrze, ale jest jeszcze pismo z dwudziestego dziewiątego czerwca tego samego roku, gdzie znowu pan dyrektor wydziału, pan Adamczyk, znowuż mnie informuje. Nie, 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 tylko, musi, tylko w miejscach odpowiednio wyznaczonych i ponownie podpiera się tym samym wyrokiem, co w wcześniejszych pismach. No więc w tym momencie należałoby zadać pytanie, w którym momencie pan Adamczyk kłamał. Bo kłamał gdzieś na pewno, to nie ma o czym mówić. Nad to wszystko do jeszcze dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego roku już dostali po łapach dość solidnie, no ale przysłał do mnie również pismo, w którym twierdzi, że znak pionowy jest wystarczający do wyznaczania miejsc postojowych w strefie płatnego parkowania. dwa tysiące dwudziesty rok. Oto pismo. No więc gdzie, w którym miejscu mamy kłamstwo? Bo gdzieś na pewno mamy. Tylko pytanie teraz jedno, gdzie?
No myślę, że ktoś to w urzędzie powinien wyjaśnić z całą pewnością.
Nie, no na to to raczej bym nie liczył. Nie, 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 nie. W nasz...
No ale mamy, mamy wyroki sądu, które jednoznacznie mówią, tak, że, że
No mamy, panie redaktorze, no mamy sto osiemdziesiąt osiem wyroków, w którym, w których sądy powiedziały wyraźnie, mają być znaki pionowe oraz znaki poziome. I nie kostka brukowa. Bo tak jak powiedział sąd okręgowy, już nie rejonowy, a stopień wyżej, okręgowy, bo tam gmina Miasto Szczecin składała apelację, kolor nie jest konstrukcją.
odwołanie.
Tak? No więc nie są to konstrukcyjne.
Czyli
Sądy w Gliwicach, w Gliwicach, w Łodzi wypowiedziały się wyraźnie. Sąd, Naczelny Sąd Administracyjny uchylający skargę kasacyjną z Krakowa, Samorządowego Kolegium Odwoławczego, powiedział wyraźnie, musi być pion i musi być poziom. To, że pionowi nadali pierwszeństwo w wyznaczaniu miejsc postojowych, tak, to wcale nie znaczy, że dali mu to na prawach wyłączności. Ja to mówię swoimi słowami, no nie, nie będziemy tutaj mhm. cytowali wyroków, tak. Czyli musi być pion i poziom bezwzględnie. No jakoś, jakoś do naszych, naszych władców, którzy tym zarządzają, to nie dociera.
także szanow...
Nie wiem dlaczego, no ale...
I tym sposobem, szanowni państwo, miejsca mamy powiedziane jasno, jak muszą być wyznaczone, czyli znaki poziome, znaki pionowe. Pamiętajmy o tym i zwracajmy uwagę na to, jak są oznakowane miejsca, żeby nie pomylić się, zwłaszcza przy Urzędzie Miasta, gdzie mamy dwie strefy. Dziękujemy, panie Grzegorzu.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna historia dotycząca parkowania na ulicy Jana Pawła drugiego, ponieważ tam też jest kostka brukowa innego koloru.
O. Mm.
Tak naprawdę jeszcze chwilę będą malowali. Czekamy. No dwudziestego piątego będzie się, odbędzie się kolejna sprawa w sprawie Jana Pawła drugiego. W sądzie już oczywiście, tak? Także no, mam nadzieję, że sąd się też do tego przychyli, ponieważ argumenty są bardzo mocne. Przynajmniej w mojej ocenie.
No tak.
Jeżeli ktoś, kto by chciał ze mną się skontaktować, może się skontaktować ze mną poprzez redakcję tutaj państwa. Tak, to jest jedna sprawa.
Przekażemy.
Jestem dostępny na Facebooku. Też można się do mnie zgłosić. Można napisać na tyle, na, na ile będę mógł, na tyle pomogę.